No myślę, że te trzy sety kontrolowaliśmy grę, ten drugi set, końcówka gdzieś tam nam uciekła. Pierwsze mecze zawsze mają to do siebie, że są trudne. Jest nowy okres reprezentacyjny, zawodnicy po 9 miesiącach spotykają się, więc trzeba też od nowa, że tak powiem, pracować, żeby się dobrze zgrać na boisku i z każdym meczem będzie coraz lepiej. Tak jest, no Stany i Brazylia to są drużyny z topu, które gdzieś tam są już od jakiegoś czasu mocno usytuowane wśród tych najlepszych drużyn. Będziemy walczyć z nimi o zwycięstwo, tak jak to jest celem w każdym meczu i ja jestem dobrej myśli i myślę, że też te mecze wygramy. Teraz jestem w Katowicach do niedzieli. W poniedziałek zawodnicy lecą już na wyloty interkontynentalne. Mamy Chiny, po Chinach jest Iran, ja w tym czasie zostaję w Polsce. Będę przygotowywał razem z trenerami, z asystentami, którzy się będą wymieniać kadrę uniwersjadową do zawodów, które się odbędą na początku lipca w Neapolu. Te 3 tygodnie popracujemy z młodymi chłopakami, plus z tego, co się orientuję, mają przyjeżdżać też chłopcy, którzy będą grać w następnych turniejach. Także to będzie takie połączenie tych treningów. 2 tygodnie mamy w Nowym Dworze Mazowieckim, później tydzień mamy w Zakopanem.